Człowiek, który dotknął nieba i stał się aniołem, zanim królowie zaczęli rządzić ziemią, zanim potop zmył całe cywilizacje. Istniał pewien niezwykły człowiek. Nie zapamiętano go z powodu wielkich zwycięstw wojennych, ani z powodu zgromadzonych bogactw. Jego dziedzictwo było inne. Coś, co do dziś wymyka się logice i fascynuje zarówno uczonych, jak i ludzi duchowych. On chodził z Bogiem. A potem zniknął. Nie umarł, nie zachorował, nie zestarzał się. Po prostu zniknął. Zabrany do nieba, Henoch ujrzał tajemnice, których żaden inny człowiek nie odważył się sobie nawet wyobrazić. Sekrety stworzenia, los dusz, a także niebiański konflikt, który odmienił bieg ludzkości. Ale to, co najbardziej zdumiewa, Henoch nie pozostał tylko człowiekiem. Został przemieniony, wyniesiony do wyższej kondycji, do istoty, którą dziś wielu identyfikuje jako anioła Metatrona, tego, który zasiada po prawicy Bożego Tronu. I to właśnie o tej niezwykłej drodze, od ziemi do nieba, od człowieka do anioła, porozmawiamy teraz. Zostań ze mną do końca, bo to, czego Henoch był świadkiem, nie jest tylko starą historią. To zaproszenie dla każdego z nas, by zrozumieć, jak daleko możemy dojść, gdy zdecydujemy się chodzić z Bogiem. Kim był Henoch? Człowiek, który podobał się Bogu zanim stał się jedną z najbardziej zagadkowych postaci duchowości. Henoch był po prostu człowiekiem, człowiekiem żyjącym w czasach mrocznych, kiedy ludzkość zaczęła oddalać się od Boga, pogrążając się w korupcji, przemocy i zapomnieniu tego, co święte. Henoch jednak wybrał inną drogę. Był siódmym potomkiem Adama, synem Jereda i pradziadkiem Noego. Biblia podaje, że Henoch żył trzysta sześćdziesiąt pięć lat. I ta liczba nigdy nie była tylko ciekawostką. Wielu łączy ją z pełnym cyklem stworzenia, jak trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, co symbolizuje, że jego życie było całkowicie zsynchronizowane z boskim rytmem. Ale to, co najbardziej przyciąga uwagę, to nie jego rodowód, ani długowieczność. To jego życie w bliskości z Bogiem. Tekst biblijny jest oszczędny, ale niezwykle wymowny. Henoch chodził z Bogiem, a potem go nie było, gdyż zabrał go Bóg. Rodzaju pięć dwadzieścia cztery. To chodzenie nie było jedynie fizyczne. To była głęboka, duchowa podróż. Podczas gdy inni mężczyźni gonili za władzą, chwałą lub ulegali przemocy, Henoch pragnął poznać Stwórcę. Podczas gdy inni zaspokajali swoje własne pragnienia, Henoch starał się podobać Bogu. I to właśnie ta bliska i wierna relacja sprawiła, że został porwany, nie umarł, co w tradycji biblijnej spotkało tylko nielicznych. W Nowym Testamencie autor listu do Hebrajczyków potwierdza tę prawdę słowami: Przez wiarę Henoch został zabrany, aby nie zaznać śmierci i nie znaleziono go, bo zabrał go Bóg, zanim Bowiem został zabrany, otrzymał świadectwo, że podobał się Bogu. Hebrajczyków jedenaście pięć. Henoch zatem nie tylko chodził z Bogiem. On był człowiekiem, który podobał się Bogu. Człowiekiem, którego życie ziemskie zostało przerwane nie przez śmierć, ale przez uniesienie do nieba, gdzie miał zostać świadkiem tajemnic i objawień, które na zawsze ukształtują duchowe zrozumienie całych pokoleń. Jo, co Henoch zobaczył tam na górze, co Bóg chciał mu pokazać. I przez niego, nam wszystkim, właśnie to zaczynamy odkrywać teraz. Nieziemskie spotkanie. Kiedy człowiek dotyka nieba, co stało się z Henochem po tym, jak został zabrany przez Boga. Przekroczył granicę niewidzialną dla ludzkich oczu, granicę, która oddziela świat fizyczny od duchowego, i został poprowadzony do miejsca, gdzie niewielu, a może nikt, nie trafiło za życia. Do nieba. Tam, przed samym tronem Boga, Henoch przestał być tylko człowiekiem. Stał się wybranym świadkiem wiecznych tajemnic, posłańcem objawień, których świat nie był w stanie sobie wyobrazić. W swoich wizjach Henoch ujrzał zastępy niebiańskie, zobaczył aniołów w różnych ich rangach i poznał ukryty porządek stworzenia. Gwiazdy poruszające się w doskonałych orbitach, cykle kosmiczne rządzone boskimi prawami, a co najważniejsze, Henoch zobaczył bunt, który wstrząsnął niebem i ziemią. Zobaczył to, co było zakryte przed oczami ludzi. Upadek aniołów, którzy sprzeniewierzyli się swojej misji, którzy się zepsuli i przez to wciągnęli ludzkość w spiralę chaosu i zniszczenia. Ale zanim te wszystkie wizje zostały mu ukazane, Henoch doświadczył spotkania, które zmieniło wszystko. Zbliżył się do niego wysłannik z nieba, strażnik boskich tajemnic i powiedział: Powstań, Henochu, bo przez ciebie zostanie objawione to, co ukryte. W tym momencie Henoch zrozumiał, że jego wyniesienie do nieba nie było nagrodą. To była misja. Został powołany nie tylko po to, by oglądać niebo, ale by być człowiekiem, który dotknął nieba, który przebił się przez zasłony niewidzialnego i który miał powrócić na ziemię, nie ciałem, ale słowami, które zapisze, by ostrzec, przygotować i zainspirować przyszłe pokolenia. I właśnie na tym polega istota Księgi Henocha. Niebiańskie świadectwo, naglące wezwanie, zaproszenie skierowane do każdego z nas. Ale co dokładnie Henoch zobaczył? Jakie tajemnice Bóg mu objawił i które do dziś poruszają tych, którzy odważą się zbliżyć do tej prawdy? Przygotuj się, bo to, co najpotężniejsze, dopiero przed nami. Objawiona tajemnica. Aniołowie, którzy upadli i zmienili losy ludzkości. Podczas swojej niebiańskiej podróży Henoch natknął się na jedną z największych tajemnic skrywanych przez niebo. Bunt, który zerwał harmonię między tym, co boskie, a tym, co ludzkie. Grupa aniołów znanych jako strażnicy zeszła na ziemię. Nie przyszli tylko, by obserwować, lecz by bezpośrednio wpłynąć na losy ludzkości.
Porwani ludzkimi namiętnościami, wybrali sobie żony spośród córek ludzi, a z tych związków narodzili się hybrydowi potomkowie. Nefilimowie, potężni giganci, którzy rządzili ziemią siłą i przemocą. Ale najgłębszy wpływ nie był fizyczny, lecz duchowy i cywilizacyjny. Ci aniołowie przekazali ludziom wiedzę niebiańską, mądrość, która w swojej istocie nie była zła. Ale gdy została źle zrozumiana i niewłaściwie użyta, stała się narzędziem korupcji i zniszczenia. Henoch z niedowierzaniem zobaczył, jak boska mądrość została wypaczona. Metalurgia. Aniołowie nauczyli ludzi, jak wydobywać metale z ziemi, jak je wytapiać i formować. To, co mogło być postępem, tworzeniem narzędzi rolniczych, instrumentów do budowy, szybko zamieniło się w arsenał wojenny. Miecze, włócznie, tarcze, broń, która zaczęła przelewać krew i ustanawiać prawo silniejszego. Kosmetyka i upiększanie. Kobiety poznały sekrety pigmentów, które podkreślały urodę, tworzyły biżuterię i ozdoby. Wiedza, która mogła rozwijać estetykę i kulturę, została wykorzystana do uwodzenia, próżności i manipulacji, oddalając ludzi od prostoty i czystości, jaką zamierzył Bóg. Astrologia i obserwacja nieba. Strażnicy pokazali ludziom, jak mapować gwiazdy, analizować cykle księżyca, przewidywać zjawiska przyrodnicze. Cenna wiedza, która mogła wspierać rolnictwo i żeglugę, ale zamieniła się w praktyki wróżbiarskie, które dały początek kultom bałwochwalczym i obsesyjnej chęci kontrolowania przyszłości. Ziołolecznictwo i medycyna. Zostały ujawnione ukryte właściwości roślin, zdolność do leczenia i uśmierzania bólu. Ale wkrótce wiedza ta została wypaczona. Zaczęły powstawać trujące mikstury, wywoływano poronienia, a relacja człowieka z naturą została naznaczona przemocą i nadużyciem. Zaklęcia i rytuały magiczne. Ludzie nauczyli się tajemnych formuł, słów mocy, rytuałów zdolnych wpływać na rzeczywistość. Zamiast wykorzystywać te dary z odpowiedzialnością, przekształcili je w duchową broń. Pojawiły się pierwsze przejawy czarów, manipulacji i zwiedzenia. I tak. To, co miało być darem, stało się więzieniem. To, co mogło prowadzić do duchowego wzlotu, stało się skrótem ku upadkowi. Henoch patrzył ze smutkiem, jak ziemia się zmienia, z ogrodu stworzonego w porządku, w pole duchowej i materialnej bitwy. Wtedy zrozumiał. Bunt aniołów nie polegał tylko na ich zakazanym związku z kobietami, ale również na przekazaniu ludzkości płomieni wiedzy, których jeszcze nie umiała bezpiecznie posługiwać się. Wobec tego Najwyższy wydał wyrok. Nie będzie już więcej tolerancji. Nadchodzi sąd, ale zanim zapadnie ostateczne orzeczenie, Henoch otrzymał misję. Tak więc to, co mogło być błogosławieństwem, stało się przekleństwem. A gdy ziemia pogrążała się w chaosie i zepsuciu, jeden człowiek, tylko jeden, został wybrany, by być głosem między niebem a ludźmi. Jedyny, który miał odwagę stanąć twarzą w twarz z samymi aniołami i nieść przesłanie, którego nikt inny nie odważyłby się wypowiedzieć. To, co Bóg objawił Henochowi w tamtej chwili, na zawsze zmieniło losy ludzkości. A co dokładnie zobaczył? Dowiesz się już za chwilę. Człowiek, który stał się kimś więcej niż człowiekiem, w niebo wstąpienie Henocha i postać Metatrona, co się dzieje, gdy człowiek przekracza bramy nieba, kontempluje tron Boga i nigdy już nie wraca do ziemskiej kondycji? Jaki los czeka kogoś, kto, będąc śmiertelnym, odważy się wejść tam, gdzie nawet najpotężniejsze anioły nie śmią stąpać? Mistyczna tradycja odpowiada jednym imieniem, które od wieków brzmi jak zagadka: Metatron. Tak, według starożytnych tekstów Kabały oraz żydowskiej myśli ezoterycznej, Henoch nie tylko wstąpił do nieba, on został przemieniony w najwyższego z aniołów, ze śmiertelnego człowieka, w księcia niebios, z patriarchalnego przodka w boskiego pisarza. Ale kim lub czym właściwie jest Metatron? Metatron nazywany jest Sar Hapanim, dosłownie księciem oblicza, tym, który może patrzeć bezpośrednio w oblicze Boga i nie zostać unicestwionym przez jego chwałę. To on stoi wiecznie przed Najwyższym jako świadek wszystkiego, wielki książę świata, ten, który zasiada po prawicy Boga, na tronie sprawiedliwości i miłosierdzia. Znany jest również jako niebiański pisarz, ten, któremu powierzono zapis każdego czynu, każdego słowa, każdej myśli i intencji stworzenia. Nic nie umyka jego spojrzeniu. Żadna łza, żadna modlitwa, żaden szept duszy. Ale jest coś wyjątkowego w Metatronie. Coś, co wyróżnia go spośród wszystkich innych aniołów. On nie został stworzony jako anioł. On został przemieniony. Metatron był kiedyś człowiekiem. Zna kruchość ciała, bo sam je nosił. Zna chwałę niebios, bo teraz do nich należy. Ale Metatron to nie tylko tytuł. To przemiana, która redefiniuje samo pojęcie człowieczeństwa. Henoch nie stał się po prostu aniołem. On stał się najwyższym wzorem człowieka, który przekracza swoje granice, który przełamuje bariery fizycznej egzystencji, który transcenduje. Według mistyków Metatron to również strażnik kluczy do nieba, ten, który otwiera i zamyka kosmiczne wrota, który reguluje przepływ między tym, co święte, a tym, co ziemskie, między tym, co wieczne, a tym, co ulotne. To on włada siedemdziesiąt świętymi imionami Boga, dowodzi niebiańskimi zastępami i nadzoruje losy światów. Ale dlaczego właśnie Henoch?
Dlaczego on spośród wszystkich ludzi został wybrany do tej nieporównywalnej roli? Odpowiedź leży w jego drodze. On chodził z Bogiem, a gdy chodził, nie tylko kroczył, ale wznosił się. Nie tylko szukał, ale odnalazł. A kiedy został zabrany, nie pozostał tym, kim był. Został przemieniony w najbliższego tronu, w najbardziej intymnego znawcę boskich zamiarów. Metatron to zatem więcej niż postać z żydowskiej mistyki. To potężny archetyp, symbol tego, co może osiągnąć każdy człowiek. To ukryte wezwanie, które szepcze do naszej duszy: nie urodziłeś się, by pełzać, lecz by się wznieść. I właśnie tutaj rozbrzmiewa przez wieki pytanie głębokie i poruszające. Czy Henoch przestał być człowiekiem? Czy też, dotykając nieba, wyniósł całą ludzkość na wyższy poziom? Czy jego w niebo wstąpienie to tylko stara opowieść, czy żywe zaproszenie, aktualne również dziś? Czy to nie dowód na to, że komunia z Bogiem nie tylko przemienia, ale także przemienia na zawsze, bo Henoch nie umarł. On stał się wieczny, on nie zniknął. Został włączony w samą strukturę nieba, Metatron. Człowiek, który stał się kimś więcej niż człowiekiem. Anioł, który pozostaje cichym świadkiem i wiecznym strażnikiem pokoleń. A teraz przygotuj się, by pójść jeszcze dalej, bo historia Henocha, a raczej Metatrona, nie ogranicza się do jednej tradycji. Ona rozbrzmiewa tajemniczo i potężnie w kulturach i wierzeniach na całym świecie. Ale dlaczego tak wiele tradycji dostrzega w Henochu tak potężny symbol? Dlaczego ta postać, ta tajemnica dotyka tak głęboko tylu ludzkich dusz? To właśnie teraz zaczniemy odkrywać. Połączenie z innymi tradycjami. Henoch, Metatron i prorok Idris w islamie sprawia, że człowiek staje się tak wyjątkowy, że jego imię przetrwa wieki i przekracza granice kulturowe oraz religijne. Dlaczego postać Henocha, przemienionego w Metatrona, pojawia się nie tylko w tekstach judaizmu, ale rozbrzmiewa z mocą także w różnych tradycjach duchowych na całym świecie? Ponieważ to, co wydarzyło się z Henochem, nie należy wyłącznie do jednej wiary. To uniwersalny symbol, ciche świadectwo mocy dotknięcia tego, co boskie. Coś, co głęboko zapisało się w sercu każdej kultury, która szuka odpowiedzi na wieczne ludzkie pytanie. Jak daleko możemy dojść, gdy zbliżamy się do Boga? W żydowskiej tradycji mistycznej Henoch to Metatron, książę niebios, boski pisarz, anioł, który ujrzał oblicze Boga i stał się strażnikiem kluczy nieba.
W chrześcijaństwie, choć jego imię nie pojawia się często, Henoch cieszy się głębokim szacunkiem, szczególnie w liście do Hebrajczyków, gdzie jest wspomniany jako ten, który tak bardzo podobał się Bogu, że został zabrany do nieba, nie zaznając śmierci. Dla wielu starożytnych chrześcijan Henoch stał się symbolem sprawiedliwego, który został porwany, człowieka, który pokonał śmierć dzięki swojej wierności i został zabrany wprost przed oblicze Boże. Ale może najbardziej fascynujące połączenie znajduje się w islamie. W Koranie Henoch jest utożsamiany z prorokiem Idrisem, czczonym jako ten, który został wywyższony do wysokiego miejsca. Idris znany jest nie tylko jako prorok, ale także jako mędrzec, nauczyciel sztuk i nauk, człowiek, który przyniósł ludzkości cenne nauki i duchowe prawdy. Dawne teksty islamskie opowiadają, że Idris, podobnie jak Henoch, został zabrany do nieba jeszcze za życia, by tam stać się świadkiem tajemnic wszechświata i otrzymać ukrytą wiedzę bezpośrednio od Boga. Ale to, co najbardziej zadziwia, to fakt, że Idris jest opisywany nie tylko jako ktoś, kto osiągnął mądrość, lecz jako ten, który został wyniesiony ponad śmiertelność, dokładnie tak jak Henoch. Trzy tradycje, trzy różne imiona, jedna postać, człowiek, który został porwany, prorok, który dotknął nieba, anioł, który przekroczył granice człowieczeństwa. To rodzi głębokie i uniwersalne pytanie, dlaczego tak różne kultury rozpoznają w nim tak potężny symbol duchowego wzniesienia? Być może dlatego, że to, co reprezentuje Henoch, wykracza poza religię. To możliwość człowieka, by dotknąć tego, co boskie. To uniwersalne zaproszenie do przekroczenia siebie. To żywy dowód na to, że niebo nie jest tylko odległym miejscem, ale rzeczywistością, którą można osiągnąć, gdy pozwolimy sobie prawdziwie kroczyć z Bogiem. I to nie jest tylko historia, to wezwanie skierowane do każdego z nas. A jeśli zastanawiasz się teraz, jak wprowadzić przesłanie Henocha w swoje życie, przygotuj się, bo to, co zostawił nam jako dziedzictwo, to o wiele więcej niż opowieść z przeszłości. To ostrzeżenie, obietnica i tajemnica, która zaprasza nas do duchowej nieśmiertelności. A jaka to tajemnica, którą Henoch nam pozostawił? Właśnie to odkryjemy teraz. Dziedzictwo Henocha, ostrzeżenie, nadzieja i sekret jego nieśmiertelności. Kiedy Henoch został porwany do nieba, nie pozostawił po sobie jedynie intrygującej historii. Zostawił głębokie duchowe dziedzictwo, przesłanie, które rozbrzmiewa przez pokolenia jak ostrzeżenie, zaproszenie i wieczna obietnica.
Jego podróż nie była tylko fizycznym wzniesieniem do niebios, ale również duchowym objawieniem skierowanym do każdego z nas. W tajemniczych stronicach Księgi Henocha znajdują się trzy wielkie prawdy, które mogą odmienić nasze życie. Sprawiedliwość, posłuszeństwo, odkupienie. Najpierw sprawiedliwość. Henoch na własne oczy zobaczył, co się dzieje, gdy boska równowaga zostaje zaburzona. Gdy ludzie porzucają prostą drogę i pozwalają się prowadzić chciwości, zepsuciu i przemocy. Był świadkiem tego, jak niewłaściwe wykorzystanie niebiańskiej mądrości przyniosło katastrofalne skutki i zostawił nam ciche, ale pilne ostrzeżenie prawdziwej sprawiedliwości. Nie wolno ignorować. Następnie posłuszeństwo. Henoch nie tylko słyszał głos Boga, on podążał za każdym krokiem, który został mu pokazany. Jego posłuszeństwo nie było ślepe, ale głęboko świadome, akt całkowitego zawierzenia wypływający z nieustannej intymności z Bogiem. I dzięki temu nauczył nas, że posłuszeństwo to nie rezygnacja z wolności, to wybór chodzenia w harmonii ze Stwórcą. A na końcu odkupienie. Wśród chaosu i zepsucia, którego był świadkiem, Henoch otrzymał potężne przesłanie nadziei. Ludzkość nie była zgubiona na zawsze. Istniała droga. Istniało zbawienie. Jego misją nie było tylko ukazanie tragedii upadku, ale także ogłoszenie możliwości powrotu do komunii z Bogiem, odbudowy tego, co zostało zniszczone, uzdrowienia tego, co zostało zranione. Ale ponad tymi trzema prawdami jest jeszcze jeden sekret, który sprawia, że Henoch jest naprawdę nieśmiertelny. Sekret Henocha to nie tylko życie wieczne w niebiosach, to wieczność osiągnięta dzięki jego duchowej drodze, bo Henoch nie umarł, ale też nie pozostał. Po prostu żywy. On przekroczył granice istnienia. I właśnie to milczące zaproszenie kieruje do nas do dziś. Zaproszenie, byśmy również my, w naszej ziemskiej wędrówce, szukali życia tak bliskiego temu, co boskie. Tak mocno zakorzenionego w sakrum, że moglibyśmy, jak on, osiągnąć inny rodzaj wieczności, duchową nieśmiertelność, która zaczyna się tu i teraz. I wielkie pytanie, które Henoch zadaje nam przez wieki, brzmi, co zrobisz ze swoją duchową drogą? Pozostaniesz tylko obserwatorem. Czy odważyć się pójść dalej? Jak on, bo dziedzictwo Henocha jest jasne. Nie urodziłeś się tylko po to, by istnieć. Urodziłeś się po to, by chodzić z Bogiem. I teraz nadszedł moment, by zrozumieć. Wielki finał tej wędrówki. Skoro Henoch dotknął nieba, jakie zaproszenie pozostawił każdemu z nas? Odpowiedź na to pytanie zostanie ujawniona za chwilę.
Człowiek, który dotknął nieba i zostawił nam wezwanie Henoch, nie umarł. On został przemieniony. Jego historia nie kończy się na grobie, ani na wyblakłym nagrobku zniszczonym przez czas. Ona kończy się przed tronem Boga, w wymiarze, który przekracza nasze zrozumienie. I to właśnie tam, na najwyższym poziomie ludzkiego spotkania z tym, co boskie, Henoch zostawia swoje największe dziedzictwo, potężne zaproszenie, głębokie wezwanie. Coś, co rozbrzmiewa w tysiąc sercu każdego, kto słucha tych słów właśnie teraz. Bo Henoch nie został porwany tylko dla siebie. Został zabrany do nieba po to, by pokazać drogę, by objawić, jak daleko możemy dojść, gdy zdecydujemy się żyć w prawdziwej jedności z Bogiem. I teraz, po wszystkim, co już zobaczyliśmy, po wszystkim, co usłyszeliśmy, pojawia się jedno zasadnicze pytanie. A ty? Jesteś gotów, by dotknąć nieba? Czy jesteś gotów, by pójść dalej niż twoje ograniczenia? Dalej niż wątpliwości? Dalej niż bariery, które ktoś postawił przed tobą? Czy jesteś przygotowany, by iść taką drogą, by twoje życie stało się również duchową wędrówką ku wzniesieniu? Bo dziedzictwo Henocha to nie tylko odległa opowieść z przeszłości, to żywa obietnica, to dowód, że to, co boskie, jest na wyciągnięcie ręki każdego z nas. I jeśli czujesz, że ta wiadomość dotknęła twojej duszy, jeśli coś w tobie rozpoznało to ciche wezwanie, które Henoch zostawił po sobie, to zostaw w komentarzu swoją refleksję. Jak możesz zastosować tę inspirację na swojej duchowej ścieżce już dziś? Polub ten film, jeśli przemówił bezpośrednio do twojego serca. I zasubskrybuj kanał, bo tutaj nie tylko mówimy o głębokiej duchowości. Tutaj idziemy razem, w stronę nieba. Bo w końcu Henoch pokazał drogę, ale to ty. Musisz zrobić pierwszy krok. Dziękuję, że jesteś tutaj. I do zobaczenia w naszym kolejnym spotkaniu, na drodze do odkrywania prawdziwej istoty, istoty tych, którzy wybierają dotknąć nieba.